Równania za sobą, to czas na nierówności. I tak, co tutaj jest ważne? Ważne jest zrozumienie tego zagadnienia. Trochę tak śmiechem, trochę nie. Ale o co mi chodzi? I o co w ogóle chodzi w tym filmie? W tym filmie chcę Tobie pokazać metodę, jak sobie radzić z nierównościami. W kolejnych filmach będzie tona przykładów, ale ten film pierwszy, który właśnie oglądasz, nagrywam po to, żeby Tobie wyjaśnić, żeby Tobie pokazać, dlaczego tak, a nie inaczej. Bo tutaj troszkę przechodzimy w inny, powiedzmy na inny poziom abstrakcji. I chyba tyle. To było takie słowo wstępu. No i tak, mamy coś takiego. I fajnie, ażby się chciało pomnożyć obustronnie przez x minus 2. No ale nie mogę tak zrobić. Dlaczego? Bo nie wiem, czy to jest dodatnie, czy ujemne. Jak będzie ujemne, to mi się znak zmieni i kicha, no nie? Więc zacznijmy od początku. Co tutaj jest? Nierówność, tak? Tu jest, że coś ma być większe od zera. Czyli moja lewa strona to jest lewa strona. Kiedy jest większa od zera? Się tak pytają. Inaczej. Kiedy moja lewa strona ma znak plus? No nie? I kiedy mamy znak plus? Mam plus podzielony przez plus, zawsze jest większy od zera. Minus przez minus jest większy od zera. I tak, bo jak mam minus przez plus, to to jest mniejsze od zera. Jak mam plus przez minus, też to jest mniejsze od zera. Tak? I to pamiętasz, no nie? Prawa znaku. I tak. Celowo robię teraz taką przerwę, bo też jest taka własność, że dla dowolnych liczb rzeczywistych znak ilorazu jest taki sam jak znak iloczynu. Czyli jak mam to przez to, to plus razy plus musi być większy od zera, albo minus razy minus jest mniejsze od zera. I czekaj, ja tylko tutaj to przypiszę, żeby była taka ściąga.
Mniejsze od 0, plus przez minus mniejsze od 0 i plus razy plus większe od 0 i minus razy minus mniejsze od 0. I tak. Masz do tego momentu pytania. Ja wiem, że to będzie trochę takie no, teoretyczne, ale tutaj to kumasz. Co? I tak. Jak się ma to do nierówności? Możesz to obliczyć na kilka sposobów. Mianowicie to równanie nasze, to znaczy, przepraszam, nierówność pierwsza. Najczęściej to się robi w taki sposób, że piszę x minus 3 przez x minus 2 większe od 0 i to zamieniam na iloczyn, bo najczęściej jest łatwiej. Czyli robię x minus 3 razy x minus 2 większe od 0. Dlaczego tak robię? Bo mi chodzi o to, żeby poznać znak, kiedy to wyrażenie jest dodatnie. I tutaj korzystam po prostu z własności liczb. Pierwszy sposób. Drugi sposób. Mam zapisane coś takiego i coś takiego. Co to znaczy? To znaczy, że żeby to nasze było większe od zera, to x minus 3 musi być większe od zera i x minus 2 musi być większe od zera. Uwaga, czasem może wyjść zbiór pusty. Dlatego wtedy wkracza trzeci sposób, minus 2 większe od zera, czyli x minus 3 musi być mniejsze od zera i x minus 2 musi być mniejsze od zera. Tutaj, tak już pozaznaczam, zróbmy tutaj 1, 2, 3. U nas w pierwszym korzystam z tej trzeciej nierówności, tutaj w trzecim korzystam z drugiej, a w drugim z pierwszej. I trzeba to po prostu rozwiązać. W każdym zawsze wyjdzie nam to samo. Jak masz do tego momentu jakiekolwiek pytania, daj znać. I teraz tak, co ja robię, gdy mam coś takiego? Jeszcze właśnie w tym przykładzie, bo on jest bardzo fajny, chcę pokazać Tobie jeszcze magiczną czwartą metodę. Ale po kolei. Czyli mam tak, 3x mniejsze od minus 1. W nierówności zawsze tu muszę mieć 0. Czyli prawa strona musi być zerem. Co to znaczy? To znaczy, że obojętnie co stoi mi z prawej strony, to będziesz widziała lub widział w kolejnych przykładach, przerzucam na tą.
Czyli 3x plus 1 mniejsze od 0. Sprowadzam do wspólnego mianownika, czyli 3 przez x plus x przez x mniejsze od 0, 3 plus x przez x mniejsze od 0. I teraz tak. Pierwsza metoda, tak jak mówię, najczęściej się robi to po prostu w ten sposób, czyli piszę x równa się 0, 3 plus x równa się 0, czyli x równa się minus 3. Tu jest parabola uśmiechnięta, minus 3, 0 i naszym rozwiązaniem są liczby mniejsze, czyli tu. Czyli x należy od minus 3 do 0. Ale mówiłam, że ten przykład jest świetny na pokazanie kolejnej metody. Mianowicie mnożę, uwaga, uwaga, obustronnie razy x kwadrat. Teraz tak. Wcześniej na samym początku mówiłam, że nie mogę pomnożyć przez x minus 2 obustronnie, bo nie wiem, jaki to ma znak, bla, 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 i że jak będzie ujemne, to mi się znak zmieni i tak dalej. Ale co tu się zmieniło? Tyle, że tu mam kwadrat. No nie? Tu, w tym miejscu mam kwadrat. A co mi kwadrat zapewnia? Kwadrat mi zapewnia, że ta liczba tutaj zawsze jest dodatnia. Dlatego mogę to tak pomnożyć. I co to mi daje? To mam 3 plus x, to jest drugi sposób, przez x razy x kwadrat mniejsze od 0 razy x kwadrat. To mi się skróciło i mam 3 plus x razy x mniejsze od 0. Widzisz, otrzymujemy dokładnie to samo. Dlatego, tak jak wcześniej wspominałam, te metody są takie same. I ja wiem, że ten film dla Ciebie może być taki suchy trochę. Ale zaraz będziemy lecieć do praktyki i tak naprawdę tutaj już zaznaczę tylko, to prawie w ogóle tego nie stosujemy. Najczęściej po prostu zamieniamy dzielenie na mnożenie. I to jest wszystko. Czyli po prostu to sobie zapamiętaj. No i tutaj to już później będziemy praktykować, będę pokazywać różne cudawianki. Dobra, więc jak masz jakiekolwiek pytanie, daj znać. Ja jak zwykle teraz zostawiam Tobie różne miejsca, gdzie możesz zerknąć, możesz jeszcze się douczyć z tego tematu, bo tutaj trzeba umieć sprowadzać do wspólnego mianownika. I co jeszcze? Wspólny mianownik, no wzory skróconego mnożenia, takie rzeczy tutaj bardzo wychodzą, jeśli się ma braki z nimi. No ale dobra, dzięki. Dzięki za uwagę, dzięki, że tutaj jesteś i mnie słuchasz. I chcesz ze mną się uczyć matematyki, to w ogóle też jest dla mnie bardzo mega fajne. No i dobra. Ja jeszcze jedna. Jeśli nie dałaś subskrypcji, to daj. Dzięki.